Witam, witam, witam w kolejnym odcineczku z tej strony Dominik Games Poland i zajmiemy się dzisiaj e, tartakiem katowickim, który znajduje się w dzielnicy Murcki. Bo tu jest gdzieś tartak w okolicy Murcek, więc zrobimy sobie tar- tartak w dzielnicy Murcki. Czyli zrobimy go podobnie jak y, ten rejon przemysłowy, górniczy, tą kopalnię na Giszowcu. I po prostu obszar leśny tu dupniemy. No co zrobimy tutaj tartak. No, więc ja was zapraszam do timelapse. No i co? Widzimy się później.
No to co? No to co, witam was po timelapsiku. Mm. No i co? I zrobiliśmy sobie właśnie tutaj tartak katowicki. Mm. Potem jeszcze tu trzeba stację towarową, ale to potem się zrobi. E, tartak katowicki. Tak, i tutaj na Brynowie jeszcze, między ulicą Gawronów a Drozdów, zrobiłem takie małe pola uprawne, bo Brynów było wsią. Kiedyś to była wieś, Brynów to była wieś. I teraz y, zrobiłem tutaj, bo tutaj właśnie między Drozdów a Gawronów, mniej więcej w tym miejscu, gdzie jest ten, gdzie są te sady, no właśnie są takie sady. Tam jest bodajże borówka, hodowla borówek amerykańskich. Tutaj e, zrobiłem jakby coś w deseń tych borówek amerykańskich, taki obszar rolniczy i tutaj e, sad po prostu szczeliłem jako ta hodowla borówek, która jest na Brynowie. I tak pomyślałem, żeby tutaj zrobić stację kolejową Piotrowice. No właśnie. Stacja... Mm. No dobra, nazwijmy to tak. Piotrowice P K P. I lecimy. No. No mamy to. No i co? Jest pięknie, nie? Tu jeszcze może gdzieś wdupimy stację na Załężu, tylko muszę zobaczyć, gdzie ona jest. Ty, no właśnie, stacja za... O.
I może jeszcze sobie rozbudujemy ten teren przemysłowy tutaj. W sumie no można by troszkę. O. To sobie te fabryczki rozwiniemy troszkę. Bo wi-, widziałem, że tam są niezłe niedobory towarów w naszych sklepach. Co można by tutaj ten teren przemysłowy tutaj rozwinąć trochę. Dobra, jakieś fabryki tutaj zrobimy. Ogólnie i tak mega sobie teraz tutaj rozwiniemy ten teren przemysłowy, żeby... O, okej. Let's go. Tutaj sobie dorobimy. Aby jednak ten odcinek był troszkę dłuższy, to może tą aleję Bronowice troszkę, tą aleję tutaj. To nawet sobie możemy z autostradą połączyć. Hmm. No i tak tu gdzieś trzeba by zrobić S jeden. Więc no. Lecimy sobie tutaj dalej z tym przemysłem. Myk, myk. To jest strefa przemysłowa, więc...
Czy to jakieś sklep? A nie, to fabryka jest. Dobra, zrobimy sobie taką małą manufakturę tutaj, żeby, wiecie, było jak tutaj towary pozyskiwać sklepom. To jakąś tutaj teren fabryczny zrobimy, żeby był. Żeby było to na naszych zasadach też grane. To zrobimy sobie tutaj teren przemysłowy, taki zwykły, fabryczny, żeby kurde towary były w sklepach, nie? Tam sporo. Widziałem, że tam te sklep poprze ten ta Silesia City Center, co w ostatnim odcinku robiłem, to tak troszkę ma problem z towarami, więc a żeby też lokalne towary były, nie? No. No, więc ja myślę sobie, że to możemy z czymś takim polecieć i tu się gdzieś wdupcyć. O, no i tutaj. O. Więc ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. Trochę porobiliśmy. Trzymajcie się i cześć. Miłego dzionka.